Dzień dobry, z tej strony Jakub Łuszczka, MEROSS Nieruchomości. Znajdujemy się w miejscowości Wilkowiecko i chciałbym zaprezentować Państwu dom, który mamy do sprzedaży. Dom został wybudowany w latach dziewięćdziesiątych, jest w całości podpiwniczony. Na działce znajduje się budynek gospodarczy oraz myślę, że dodatkowym atutem, o którym bardzo warto wspomnieć, jest fotowoltaika oraz pompa ciepła. A teraz chciałbym zaprosić Państwa do środka i przedstawić pokrótce rozkład pomieszczeń. Po mojej lewej stronie mamy kuchnię. Dalej przechodząc, jesteśmy w dość dużym korytarzu. Po prawej stronie znajduje się główna sypialnia z garderobą. Po mojej lewej stronie jest łazienka. Tutaj mamy salon, a tutaj mamy jadalnię. Teraz chciałbym Państwa zaprosić do kuchni. Tak jak Państwo widzą, kuchnia jest bardzo przestronna. Mamy tutaj dwa duże okna, więc nie musimy martwić się o nasłonecznienie. Jeżeli chodzi o meble, są one w zabudowie i warto też dodać, że cały sprzęt A G D jest w cenie, więc mamy tutaj płytę gazową, płytę elektryczną, tak jak i zmywarkę oraz lodówkę. Myślę, że kuchnia jest bardzo dobra do własnej aranżacji. A teraz chciałbym Państwa zaprosić do następnego pomieszczenia. Teraz jesteśmy w pokoju, który służy jako jadalnia. Tak jak widać, pokój jest bardzo duży. Mamy tutaj miejsce na naprawdę spory narożnik. Bardzo duży stół, przy którym możemy zjeść posiłek. Mamy też dwa duże okna, więc naprawdę nie musimy martwić się o nasłonecznienie. Jeżeli chodzi o wykończenie, to na podłodze mamy panele, a na ścianach mamy tynki. Myślę, że możemy przejść do następnego pokoju. Teraz aktualnie znajdujemy się w salonie, ale ten pokój równie dobrze można zagospodarować jako pokój dla dzieci czy yy, drugą sypialnię. Jeżeli chodzi o standard wykończenia, tak jak i w poprzednim pokoju, na podłodze mamy panele, a na ścianach są tynki. Yy, co do nasłonecznienia, tutaj o nie też nie musimy się martwić, ponieważ yy, naprawdę okna są spore i warto nadmienić, że yy, w całym domu są okna wymienione na nowe, plastikowe. Yy, co do wielkości pokoju, yy, myślę, że naprawdę pokój jest spory, równie, równie duży co poprzedni i naprawdę jest ustawny. Chciałbym Państwa teraz zaprosić do następnego pokoju. Teraz znajdujemy się w głównej sypialni. Tak jak Państwo widzą, po lewej stronie znajduje się pomieszczenie, które idealnie może służyć jako garderoba. Co do samej sypialni, jest ona naprawdę spora. Mieści tutaj duże łóżko, mamy też trochę mebli i naprawdę nie brakuje tutaj miejsca. Co do standardu wykończenia, na podłodze mamy linoleum, a na ścianach, tak jak w poprzednich pokojach, mamy tynki. Myślę, że mogę teraz Państwa zaprosić do ostatniego pomieszczenia, jakim jest łazienka.
Co do samej łazienki, tak jak Państwo widzą, została ona wyremontowana. Została również powiększona, więc jest naprawdę spora. Mamy tutaj miejsce na wannę, prysznic, jest również suszarka i pralka oraz oczywiście toaleta. Bardzo dużym atutem jest również sporo okno, tak jak i w reszcie pomieszczeń. A teraz z salonu chciałbym Państwa zaprosić na podsumowanie, które zrobimy sobie przed domem. Widzieli Państwo już całą nieruchomość. Przypomnę, że w domu mamy trzy pokoje, łazienkę oraz kuchnię. Dom również w całości jest podpiwniczony. Na działce znajduje się budynek gospodarczy, a cała działka jest naprawdę spora. Gdyby chcieli Państwo uzyskać więcej informacji na temat domu lub umówić się na jego oglądanie, zapraszam po więcej informacji pod numerem telefonu siedemset trzydzieści trzysta osiemdziesiąt trzysta siedemdziesiąt dwa. Pozdrawiam serdecznie, Jakub Łuszka, MEROSS Nieruchomości.